Nadszedł czas, by... Słuchajcie, to jest ta chwila! Odpaliłem kamerkę! I zaraz zobaczycie moją twarz, ale kliknijcie łapeczkę w górę. Kto chce zobaczyć moją twarz, to klika łapeczkę, bo tutaj jestem, tu jest moja kamerka, a tu jest mój piękny sklep, na który możecie sobie wejść i zobaczyć. Są poduszki, bluzy, koszulki niedługo świąteczne, ale teraz uwaga, ja się pokazuję, klikajcie łapeczkę i wchodzę za trzy, dwa, jeden, uwaga, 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 idę, idę, idę i to jestem ja, boom! <laughs> SmileSlow Team, to jestem ja. Pierwszy raz, czekajcie, a jakoś, jakoś, czekaj, czekaj. O, teraz mi widać? Chyba teraz, jak jestem ładny. <laughs> Nie, no tak naprawdę to jestem brzydki. <laughs> Słuchajcie, tutaj mam właśnie SmileSlow Team. Nowa kolekcja też będzie dostępna na sklepie. Kto jest SmileSlow Team, będziemy mówić, na, na nasze powiedzenie to będzie SmileSlow Team rządzi! Zapamiętajcie to, dlatego że moi przyjaciele nie wiedzą, że odpaliłem kamerkę. Oni tam się znajdują. Słuchajcie, w tej wiosce mieszka Sebek, Patrycja, ogólnie moi przyjaciele i rodzina. Też Alek, tutaj jest domek, zobaczcie, Alka. I oni nic nie wiedzą, że odpaliłem kamerkę. Tylko wy wiecie, a oni nie. <laughs> I robimy wielkiego pranka. Teraz słuchajcie, pójdę do nich i będę udawał, że normalnie jakby nigdy nic, gramy w Minecrafta, nic się nie dzieje, tak? Ale oni nie wiedzą, że ja mam kamerkę! <laughs> Ale to będzie dowalone. A później na końcu powiem im, że włączyłem kamerkę, że ja jestem, nagrywałem ich reakcję, śmiałem się, widzieliście mnie i będzie wiele rzeczy się działo. Więc zaczynamy. Biegniemy. Wykliknijcie łapeczkę w górę, zróbmy wyścig. Słuchajcie, ja kiedyś robiłem takie wyścigi bardzo szybkie. Zróbmy wyścig na łapeczkę w górę. Kto się cieszy, że tutaj włączyłem kamerkę, jestem, no to robimy wyścig do Sebka. Kto zdąży kliknąć łapeczkę za trzy, dwa, jeden. Szybko biegniemy, biegniemy, rura! <laughs> Ja nie wierzę, głupio się czuję, że włączyłem kamerkę. Słuchajcie, to jest pierwszy filmik z kamerką na tym kanale? Ej, to... <laughs> tak, to się dzieje! Pierwszy filmik z kamerką na tym kanale! Nie no, ja, ja się serio tak głupio czuję, że nie wiem co powiedzieć, no, trochę się wstydzę. Ja może lepiej se kaptur założę, albo coś, żeby mnie, mnie nie było mniej widać, mało? <laughs> Ja nie wiem, albo dobra, wiecie co se założę? Czapkę, nową czapkę. Ej, na moim sklepie są też czapki. Czekajcie, patrzcie na to, żeby się schować. Uwaga, biorę taką fajną, bo moje kolory też są takie żółte. Akurat mam tutaj niebieską bluzę, ale słuchajcie, mam też żółte czapki. Boom! <laughs> I zobaczcie, jaka uśmiechnięta będzie. Czekajcie, czekajcie. O, teraz sobie ustawię, tak, patrzcie. I SmileSlow, ej, jestem podobny, zobaczcie. <laughs> Takie minki uśmiechnięte, fajnie mam. To jest w ogóle minka haftowana. Ona jest haftowana, jest bardzo twarda, solidna, że normalnie możecie się rzucać w śnieg tą czapką, a nic się nie stanie. Tylko nic im nie piszcie i nie mówcie, że mam kamerkę, dobra? Nic nie możecie pisać, mówić, bo się wtedy wkurzę. Sebek! O, jest!
Siema, co tam?
Siema, Sebek, pomóc ci w czymś?
Nie, spałem przed telewizorem przed chwilą.
Eee, co robisz?
Ale słuchaj, mam dla ciebie robotę, dawaj tutaj.
Aha, spałeś, no tak, bo noc jest w Minecrafcie, u mnie jest dzień. <laughs> Dobra, no to lecimy w takim razie. <clears throat> Co?
Chodź tutaj, dam ci kosiareczkę, dobra, i pokosisz mi trawę.
Co? Ja mam robotę? Jak? Ej!
No, normalnie, a po co ty tu przylazłeś?
<laughs> Ty mi dajesz od razu robotę?
Czekaj, ja ci wyciągnę traktorek, tylko go muszę znaleźć.
Dobra, mu...
Chwila, chwila.
czekaj, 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 będę mutował, czekaj, zmutuję sobie mikrofon, dobra. Ej, ej, on serio, on nie wie, że nic się dzieje, on, on myśli, że to wszystko jest normalne, ale ja nagrywam z kamerką, on o tym nic nie wie. On będzie w totalnym szoku, jak ja mu to pokażę i powiem. Dobra, <clears throat> idziemy. Idziemy, idziemy. <clears throat> Sebek, no to ci pomogę.
Mam, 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 czekaj, czekaj.
Aha, to okej, dobra, dobra.
Proszę bardzo.
Ej, ale trochę będzie...
Kosić trawę.
Ale w nocy? Kosić trawę?
No to co, co to, noc czy nie noc, normalnie się kosi trawę, nie? Tylko tu trzeba jeszcze poprawić, zamurować trochę.
Ale... Ale w nocy mam kosić trawę, przecież jest zimno! Jest, patrz, gwiazdy są, jest bardzo zimno, jest chłodno.
No, a trawa jest długa, noc jest długa i trawa jest długa.
Ej, on mi daje robotę w ogóle. E, dobra, bo Sebek, ja ogólnie nagrywam odcinek, nie?
No, no.
Ale to jest normalny odcinek, nic tutaj się nie dzieje, to jest wszystko, wiecie, to jest wszystko normalne. E, jakby tu nic nie ma... E...
To, co, coś ci nie wierzę, że ty ten odcinek nagrywasz, bo ty normalnie byś inaczej gadał.
<clears throat> Jak coś możesz... Ale Sebek, normalnie gadaj cały czas, nie stresuj się, wszystko jest okej, zostaw łap...
Ale ja się przed niczym nie stresuję, ty coś tutaj oszukujesz, ty nie nagrywasz żadnego odcinka, chłopie.
Ej, ale ogólnie jak będę jeździł traktorem, to będzie mi zimno w ręce. A, jeszcze paliwo potrzebuję, czekajcie, bo jest ogólnie zima, nie?
Trzymaj, daję ci paliwko.
Jest, ogólnie w Minecrafcie jeszcze śniegu nie ma, ale jest zima, więc na to mam sposób. Komu jest zimno w dłonie, to mam rękawiczki! <laughs> Haha, jestem przygotowany na zimę i na święta. Wszystko jest na smileslow kropka p l, zobaczcie! Takie rękawiczki z minką uśmiechniętą i są takie fajne, delikatne, że tak, no uczuciowo mi się w nich fajnie będzie grało teraz. I nie będzie mi zimno! Ha! SmileSlow Team! <laughs> SmileSlow Team rządzi. Dobra, no, no to w takim razie, a dał mi paliwo, no okej, weźmy sobie. A ja mówiłem, e, Sebek nic nie, <laughs> Sebek dalej nic nie ogarnia. On, on...
No co, bo ja spałem i wiesz, obudziłem się i jestem zakręcony. Coś tam mówiłeś o czapkach, ja wiem, bo mam, noszę twoje czapki i rękawiczki też mam.
Ej, a wiesz, że ja widzom pokazałem to realnie? Tak na żywo pokazałem im? Wiesz?
Eee, ze zdjęcia.
Zdję... Nie, nie zdjęcia, pokazałem im na żywo. Widzom, w sensie, wiesz co chodzi?
Jak na żywo, co ty miałeś live'a odpalone im, żeby pokazać, czy co?
Jak live'a? Przecież nagrałem filmik.
A filmik nagrywasz? No co ty gadasz w ogóle za głupoty?
On, on nic nie...
Ja nie rozumiem ciebie.
Nic nie On nie ogarnia, nie ogarnia, ale jak on się dowie, wiecie, że odpaliłem kamerkę, będzie w szoku. Dobra, <clears throat> bo ja czasami mutuję mikrofon na drugim pulpicie, nie? I wtedy on mnie nie słyszy, jak sobie mutuję mikrofon. E, dlatego, wiecie, on jest...
Patrz, ja tutaj elegancko już postawiłem płot.
O, on se... <laughs> On se gada, gada, nie? Wiecie, o jak on mnie nie słyszy, wy mnie słyszycie o mnie, nie? No to on, wiecie, jest zdezorientowany. A siadamy i teraz jedziemy, kosimy trawę!
I kosisz, kosisz trawę, tak jest.
Kosimy trawę!
Do przodu, dawaj, dawaj gazu, miodu mu.
<laughs> Ej, a ja, w... Ej, ja włączę piosenkę SmileSlow. Ej, a wiesz, słuchaj, dzisiaj piosenka SmileSlow jest!
Ja wiem, trailer, czekam na niego i czekam i się doczekać nie mogę.
Tak, słuchajcie, dzisiaj piosenka wleciała, trailer już jest chyba, nie?
Tak.
SmileSlow tańcz, moja nowa piosenka!
Ju, już wchodzi, właśnie, wchodzi.
Ja mam, ja mam zatańczę, czekaj, ja mam zatańczę. Cała kamera. Bum, to jestem ja! I teraz macie tutaj, tutaj macie. Czekaj, jakość, jakość, dobra. Tutaj leci, tutaj leci. Tutaj leci trailer mojej piosenki SmileSlow, możecie zobaczyć teraz, jest cały trailer, zapowiedź mojej piosenki SmileSlow tańcz! Woo! Będziemy tańczyć sobie. Ta la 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 la. <laughs> A to jest mój cały asortyment, możecie wejść na SmileSlow. A i słuchajcie, jak komuś jest zimno, teraz wyłączyłem mikrofon, Sebek nie słyszy, nie? Jak komuś jest zimno, może, może jest zimno, może nie, to mam, uwaga, niedługo będą koce. Koce SmileSlow, zobaczcie to! Teraz wam pokażę. Koc SmileSlow, który jest naprawdę duży i jest bardzo mięciutki. Bardzo mięciutki jest, patrzcie, uwaga, uwaga. To jest mój koc! Czekaj, zarzucę go sobie, czekaj, żebym tylko nic nie wyrwał. BUM! <laughs> Czekaj. Zakręcił się. To jest koc SmileSlow, taki wielki, widzicie, na całą kamerkę. I możemy nim się okryć. Bum, cały, a ja jestem, jestem dosyć szeroki, nie? Cały mogę się okryć, a i uderzyłem w mikrofon. I nie będzie mi zimno. Czekaj, sobie poprawię. O, tak, elegancko. Jeszcze mogę, wiecie, sobie jeszcze bardziej się zawinąć. Tu dwie osoby. O, kto do mnie przyjdzie? <laughs> Ej, drugą osobę tu ukryję, gościu. Drugą osobę, czy ja tu zmieszczę drugą osobę i się <laughs> zakryjemy razem. Dobra, i taka koc, właśnie minki będą superaśne i będzie na środku SmileSlow Team. O, czekaj, wam pokażę. Tutaj jest, tutaj jest SmileSlow Team! O, SmileSlow Team mamy, nie? Więc spadajcie zobaczyć na sklep, a teraz klikamy nagrywanie i lecimy do Minecrafta. <clears throat> Skupmy się teraz, nie? Ale ja jestem...
Ty kosisz tą trawę, czy co ty robisz? Bo ja nie mam czasu, ja zaraz idę na chatę.
Ja jestem... Ja jestem ciekawy w ogóle, jak widzowie, jak czy wy jesteście w szoku, czy nie. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście w szoku, że włączyłem kamerkę, że nagrywam z kamerką. Jesteście w szoku, czy nie?
A w ogóle to gości mam, słuchaj, Patty przyjdzie.
Co? Patty przyjdzie?
No, za chwilę.
Patty przyjdzie? <laughs> Dobra, dawaj Patty, dawaj Patty, dawaj Patty, dawaj Patty.
A czekaj, czekaj, ona za, za minutę ma być, więc ona jest punktualna, ona będzie za minutę.
Okej, Patrycja przyjdzie, Patrycja. Czyli Patrycja, to jest moja dziewczyna, ona też nie wie, że włączyłem kamerkę. Nie wie, tylko wy wiecie. Ja teraz, czekaj, odpalę kamerkę, dobra. Kamerkę, mikrofon. Dobra, okej. Sebek, słuchaj, <clears throat> Patrycja przyjdzie, no to dawaj ją, dawaj szybko, idź po nią, biegnij.
No, no. Dobra, czekaj, ja już idę zobaczyć, czy przyszła. Patty, o idzie, idzie, jest.
Okej, dobra. O, jest Patty?
Siema, se- siema Sebek.
I
O,
No, ona jest
o, cześć,
SmileSlow, ty tu jesteś.
punktualna.
Co ty tu robisz?
cześć! Cześć, Patrycja, cześć!
Siemka.
Siemanko!
A co ty się tak cieszysz na mój widok?
Ja nie wiem, on jakiś dziwny dzisiaj jest, gada sam do siebie później, ja nie wiem, o co mu chodzi.
A czemu on się śmieje?
<laughs>
Jakiś... Ja nie wiem.
Gada sam do siebie, Sebek w szoku.
Sebek, ty wiesz, o co chodzi?
No, no nie wiem, on dziwny dzisiaj jest, bardzo.
Sebek w szoku! Ej, Sebek!
Co?
Sebek pokazuje ci coś, czekaj.
A co ty mi pokazujesz?
Ej, a co my robimy? On, on nagrywa
Ja nie wiem, o co mu chodzi, on jakiś
Ej,
odcinek, czy co?
śmieszek się zrobił.
Sebek!
Dobra, wiecie co, ja idę sam kosić tą trawę.
Sebek! Ej, Sebek, patrz na mnie, patrz na mnie.
No i co?
Coś ci pokazałem.
No ja nie wiem, no bardzo, bardzo śmieszne. Patrycja, no kupa zabawy, śmiechu i w ogóle.
Przecież on stoi nieruchomo, nic nie pokazuje.
Ej, nic nie pokazuje?
A co pokazujesz?
Co ty niby pokazujesz?
Nic nie pokazuje?
Stoisz normalnie jak młot, stoisz i się nie ruszasz.
A ja ci pokażę, stoisz jak to drewno, które tu postawiłem.
Oni serio, ej, oni serio. Czekaj, przełączę. Oni serio nie wiedzą, że odpaliłem kamerkę. Oni myślą, że ja stoję jak słup, że co ja pokazuję, bo oni pewnie myślą, wiecie, że ja pokazywałem zawsze wam zdjęcia, nie? A teraz jest normalnie kamerka. Normalnie mnie widzicie w czasie rzeczywistym, tutaj jestem, tutaj do was macham, nie? I oni o tym nie wiedzą, jak oni się dowiedzą. <laughs> Ja to nie wiem, co, jaka reakcja. Ej, może to oni odpalą kamerkę. Ej, może byśmy umówili, yy, namówili Sebka i Patty, żeby oni odpalili kamerkę, żebyście zobaczyli Patrycję. Ona jest ładna, taka blondynka hot. A i, i Sebka. Sebek jest umieśniony, ma duże mięśnie. Więc może to byłoby kozak, ty. E, jakby odpalili kamerkę, ale wiecie, ja jestem taki... Taki brzydki, ty. <laughs> Ale oni są ładni, oni są modelami, wiecie. Ja to nie mam zbyt wiele co do pokazania. <laughs> Bluzy ściągać nie będę. Dobra, e, Patty, co robi? Patty kosi trawę. Ej, głowa ci skacze.
No bo ty miałeś tu kosić, a
No, ty nie chciałeś, no to Patrycja
Co jest?
co ja tu się za
kosi.
Ej, głowa ci skakała.
robotę wezmę?
Weź, ej, weź siadnij jeszcze raz. Jeszcze raz. Co jest, ej, co jest twoją głową? Czekaj, weź jedź, weź jedź, weź jedź. Dobra, no je...
Nie mogę.
Nie możesz? A jechałaś przed chwilą, lol. A co się zabłysło?
<laughs> Nie mogę.
Ej, patrz, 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 co się dzieje z twoją głową! Ej, co jest? Co się dzieje z jej...
Nie wiem, co się dzieje, to już
Z
Czekaj, ja
wieczór
głową w ogóle?
tutaj o tak zrobię to.
późny się robi.
<clears throat> Dobra, ej, chodźmy, chodźmy teraz do... E, na pizzę. Postawię wam pizzę, mam kasę.
Pizzę? No to dawaj, idzie na pizzę.
A co ty taki dziwny, miły dzisiaj jesteś, jak jakiś taki, nie wiem.
No właśnie, coś mi tutaj śmierdzi ogólnie. Śmieję się sam do siebie, ja nie wiem.
Jestem... Jestem dla was miły?
No jesteś jakoś przesadnie
<clears throat>
Za miły.
miły, to się nie zdarza codziennie.
No, ja jestem miły, ja zawsze jestem miły.
Ale no wiesz, no czasami
No nie, chyba nie.
Nie?
nie jesteś, a dzisiaj jesteś jakoś bardzo.
<laughs> Ej, Sebek...
Że zabierasz nas na pizzę?
Sebek mówi, że nie.
Ale ty stawiasz, ja nie mam pieniędzy, ja nie płacę za to.
<clears throat> Ej, a Patrycja, wiesz, że SmileSlow Tańcz się pojawiła nowa piosenka SmileSlow Tańcz! Zapowiedź!
A to już wbijam, zostawię łapeczkę w górę.
No, weź zobacz, no, łapeczkę zostawcie tam pod tym. Kliknijcie łapeczkę, kto się cieszy. O, taką uśmiechniętą. Uśmiechnięta łapeczko! SmileSlow Team rządzi! Woohoo! <laughs> Patrycja tańczy.
SmileSlow Team!
Patrycja tańczy, dobra, chodźcie. Okej, chodźcie, postawię wam pizzę, uwaga. O, yy, villager tu jest. <laughs> Villager na kuchni. Siema, Aniu. Słuchaj, potrzebuję pizzy raz dwa. Yy, dla moich przyjaciół, bo jestem ich najlepszym, ukochanym, najlepszym z rodziny, członkiem, członkiem rodziny.
Ej, co on gada, Sebek?
Yy.
Ja nie wiem, o co mu chodzi.
Ogarniasz go?
Pierwszy raz y, widzę go to w takim stanie.
Naprawdę, ja też.
Pierwszy raz, ale co wy w szoku jesteście, że mnie widzicie pierwszy raz? Taki, tak jakiego? Przecież ja, jak? Ja jestem normalny. Ja jestem normalny.
No normalne, ale chodzi o to, że jesteś dziwny, zachowujesz się jakoś miło, za miło do nas.
No dziwny, mega dziwny.
Co, że się zachowuje dziwnie?
No.
No, ty nigdy byś pizzy nie postawił, zawsze mówiłeś, pieniądze dawaj, na pizzę, wiesz ile to kosztuje. I takie coś.
Ale że ja, że ja zawsze na pizzę, że ci żałowałem pizzy, jo?
Ta, ale ty mówisz też do villagera jakieś miłe rzeczy w
Tak, no, a teraz chcesz ją postawić tak o.
Aha, że, no, no, że chcę normalnie wam postawić, no, no.
ogóle.
Bo wiecie, e, czekaj, przełączę. E, bo ja tak nigdy im nie postawiałem, wiecie, nie? Tak y, nie włączałem kamery, teraz jestem miły, szczęśliwy, bo ma włączona kamerka jest, gadam do was na kamerce. A teraz <clears throat> zobaczymy, jak, czy oni się w ogóle skapną, nie? Dobra, ym, no to, o, jak Patrycja, <laughs> Patrycja, bo jesteś głodna, to ci postawię więcej.
No to daj, daj.
Czekaj, ja to zjem.
A czemu ty się śmiejesz?
Villager! Villager! dziesięć pizzów! dziesięć pizzów
On
Co?
dawaj!
bogaty jest, jaki bogaty.
Ej, ja nie płacę, panie villager, słyszysz?
dziesięć pizz! Dawaj dziesięć pizz!
Ja też jak coś
Ja nie płacę,
pięć!
umywam
nie,
Ej, villager!
ręce, ja nie płacę.
nie, nie mam pieniędzy.
Villager, patrzcie, patrzcie tu na mnie! pięć pizz i następne pięć! O tak, o takie pięć i takie pięć! <laughs> Villager w szoku! <laughs>
O co mu chodzi? Czemu on się tak śmieje? Co mu jest? Co ty, Patrycja, masz z nim coś ten?
Ja nie wiem.
On ci coś mówił?
Villager!
Ej, a weź, co ty dzisiaj jadłeś na śniadanie?
Villager w szoku, nie dowierza, dziesięć pizz!
Weź powiedz.
Idź to rob na grzejnik! Yy, co ja gadam, na ten, na, nie na grzejnik, tylko jak to się robi? Na, do pieca! <laughs> Do pieca idź wkładaj, bo to ja zamawiam podwójnie. dwadzieścia pizz! <laughs> Idź do pieca!
Ej, Sebek, to może jest jakiś sen mój, może mi się to śni.
Macie pizzę za darmo, za darmo, za darmo bierzcie!
Ja nie wiem, może on zasnął, jeszcze się nie obudził albo coś.
SmileSlow dzisiaj rozdaje.
To, to jest jak sen jakiś.
SmileSlow jest szczęśliwy, SmileSlow dzisiaj stawia każdemu pizzę. Widzowie, kto chce pizzę? Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli. Pizzę, hamburgera, e, hot doga. SmileSlow dzisiaj szczęśliwy, happy jestem cały czas, ja postawiam. <laughs> Tylko że ja na kredyt wezmę. Ja, ja nie...
Nie, ja, ja tam nie płacę.
Na zeszyt.
Bierz kredyt i bierz tam bank, wszystko se rób co chcesz, nie? Ja
Nie, dobra.
Ja się
Ja, ja
nic nie płacę.
najadłam, dzięki.
jestem bogaty, ja mam kasę, zapłacę.
Słuchaj, ja już się najadł tej pizzy, ja już nie chcę więcej.
Nie chcesz już? Dobra, no to idziemy, dobra, no to w takim razie idziemy, idziemy do tego, dobra, idziemy.
Nie chcę.
<laughs> Ale Sebek, Patrycja, wy wiecie, że ja was jakby nagrywam, ale ja, jak ja wyglądam ogólnie? Wiecie, jak ja wyglądam, nie?
No wiemy.
Ale co, no widzę cię przecież teraz.
Dobra, ej, słuchajcie, dobra, tylko mam dla was jedną prośbę, dobra? Jedną prośbę, jedną prośbę, do was widzowie tak samo.
No, jaką?
Ale zaraz wam powiem, a pierwsze im powiem. Teraz słuchajcie, teraz słuchajcie mnie uważnie. Patrycja, Sebek, proszę, nie wchodźcie dzisiaj na mój kanał. Nie, nie wchodźcie dzisiaj na mój kanał SmileSlow. Obiecajcie mi to, przysięgnijcie. Przy, przysięgnij.
O, no, no nie wiem, no.
Mm, no dobra, to nie będę wchodzić.
Dzisiaj nie wchodźcie na mój kanał. Patty z Sebek. Sebek, okej,
No
No dobra,
obiecaj.
dobra.
obiecuję.
Dobra, okej, specjalnie, dobra. Okej, to zaraz czekajcie, mutuję mikrofon.
A czemu?
Dobra, zmutowałem mikrofon. <clears throat> Tak, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie.
Właśnie, pytanie.
Specjalnie to zrobiłem, żeby nie wchodzili na kanał. Jutro nagrywamy reakcję. Ja im się pokażę na kamerce, pokażę im się i pokażę im filmik, jak nagrywałem, włączymy filmik z kamerką normalnie, im to pokażę i zobaczymy, jaka będzie reakcja moich przyjaciół. I też napiszcie w komentarzu, jaka jest wa- wasza reakcja. Jutro kolejny filmik z kamerką. Oglądajcie i SmileSlow Team rządzi! Jutro reakcja moich przyjaciół na moją kamerkę. Będzie śmiesznie, będzie ciekawie, będzie zabawnie. Więc pamiętajcie, tutaj wam się pokażę. SmileSlow Team i piosenka już wleciała na kanał. Zobaczcie sami. Dużo rzeczy na dostępnych na sklepie. Sprawdzajcie i widzimy się jutro. SmileSlow Team!